Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. Dziś zapraszam Was na odcinek dedykowany książce, którą czytaliśmy w ramach działalności mojego klubu, Klubu Polskiej Książki Klasycznej, i tym razem będziemy omawiali lekturę sierpniową, a było to Ogniem i Mieczem Henryka Sienkiewicza. Obecnie we wrześniu czytamy Trędowatą. Ja jestem już za połową, a właściwie nie, jeszcze nie dotarłam do połowy. E, pomyliłam się teraz. E, I bardzo mi się ta książka podoba póki co. E, to jest romans, ale jest niezwykle angażujący i powiem Wam szczerze, że Trędowata ma szansę zdetronizować na pierwszym miejscu w moim takim prywatnym rankingu książek klubu Ziemię obiecaną Władysława Reymonta, więc zapowiada się dobrze. W tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym przeczytaliśmy już kilka książek polskich klasycznych. O wszystkich nagrałam dedykowany odcinek i te odcinki znajdziecie na dole w opisie tego filmu. Tam też jest link do mojego Patronite, które stworzyłam niedawno. Jeżeli zostaniecie moimi patronami od progu drugiego, to zapraszam Was do nowo powstałego Klubu Książki Klasycznej Międzynarodowej, gdzie we wrześniu czytamy Zabić Drozda Harper Lee, a w kolejnych miesiącach będziemy wybierali klasyki międzynarodowe wspólnie. I ostatnia wiadomość dla usystematyzowania wszystkich informacji. Oczywiście do Klubu Polskiej Książki Klasycznej możecie dołączyć w każdym momencie. Jest grupa na Instagramie, gdzie na bieżąco e, dyskutujemy o czytanej książce, a oprócz tego pod koniec ja nagrywam dedykowany odcinek, taki jak właśnie ten. No i to chyba wszystko. Jeszcze może tylko powiem, żebyście się nie martwili o tą świeczkę, która jest odpalona. Zawsze jak zapalam świeczkę, to wiele komentarzy się pojawia na temat mojego bezpieczeństwa i możliwych tutaj e, łatwopalnych rzeczy. Ja obiecuję, że ta świeczka jest zaopiekowana i raczej ani moje włosy, ani ta książka, ani te kwiaty się nie zapalą. Mam to pod kontrolą. Wy spokojnie mnie oglądajcie i się o świeczkę nie martwcie. Ogniem i Mieczem to powieść historyczna, pierwsza część trylogii Sienkiewicza, które, którą pisał ku pokrzepieniu serc. Sienkiewicz pisał trylogię w latach od tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego do tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego i pisząc Ogniem i Mieczem posiłkował się szkicami historycznymi Ludwika Kubali. Taka ciekawostka, którą znalazłam na temat Ogniem i Mieczem, która mnie zainteresowała, to fakt, że do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego Ogniem i Mieczem przetłumaczono aż na dwadzieścia sześć języków, co zasadniczo nie powinno mnie dziwić, ponieważ jest to jedna z najbardziej znanych powieści tego pisarza, a Sienkiewicz był przecież noblistą w dziedzinie literatury.
Henryk Sienkiewicz to jeden z najbardziej wybitnych i najbardziej popularnych polskich pisarzy. Był to też jeden z najwybitniejszych pisarzy przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Sienkiewicz żył w latach od tysiąc osiemset czterdziestego szóstego do tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Tak jak Wam powiedziałam, był polskim powieściopisarzem epoki pozytywizmu. Oprócz tego był też pisarzem noweli, pisał różne felietony, kroniki, był publicystą i w roku tysiąc dziewięćset piątym otrzymał Literacką Nagrodę Nobla za całokształt twórczości. Życiorys Henryka Sienkiewicza jest barwny i bardzo ciekawy. Polecam oczywiście troszeczkę więcej się dowiedzieć o tym pisarzu. Ja jak zwykle po to, żeby te odcinki były dynamiczne, przygotowałam tylko kilka ciekawostek, którymi się teraz z Wami podzielę. Henryk Sienkiewicz urodził się w zubożałej rodzinie szlacheckiej, miał pięcioro rodzeństwa, a jego mama również była pisarką. Autor był zapalonym historykiem, co oczywiście widać w tematyce powieści, w tematyce jego powieści i również w tematyce Ogniem i Mieczem oczywiście, a tą jego pasję do historii odkrył w sobie już kiedy był w gimnazjum. Zaczął się bardzo interesować dziełami Homera czy Mickiewicza, no i jak widać jego pasja przetrwała. Henryk Sienkiewicz był trzykrotnie żonaty i ciekawostka jest taka, że wszystkie jego żony miały na imię Maria, co wydaje mi się bardzo interesujące. Pisarz zmarł na anewryzm serca w miasteczku w Szwajcarii. Ja nie wiedziałam, co to jest anewryzm, ale doczytałam, że jest to tętniak po prostu. Tak jak już Wam powiedziałam, Ogniem i Mieczem to powieść historyczna. Autor przenosi nas do siedemnastego wieku i tutaj bardzo ważny jest kontekst historyczny. Oczywiście będziemy w tej powieści też mieli pierwszy plan, taki romantyczno-obyczajowy, ale ten kontekst historyczny, wydarzenia historyczne będą miały znamienny wpływ na życie bohaterów. I takie najważniejsze konteksty historyczne w Ogniem i Mieczem to powstanie Chmielnickiego na Ukrainie oraz walki, jakie toczyła Rzeczpospolita z zaporowskimi kozakami oraz Tatarami. No a na pierwszym planie jest taki trójkąt romantyczny, który może nie do końca jest trójkątem, ponieważ od razu wiadomo, jakie są tendencje romantyczne i kto będzie z kim. Natomiast mamy rywalizację dwóch mężczyzn o serce pewnej przepięknej kobiety. Ta kobieta to Helena Kurcewiczówna, natomiast mężczyźni rywalizujący o jej serce to dowódca kozacki Bohun oraz namiestnik i ulubieniec księcia Jeremiego Wiśniowieckiego Jan Skrzetuski, który jest oczywiście szlachcicem.
Oprócz tych trzech pierwszoplanowych postaci, czyli Bohuna, Heleny i Skrzetuskiego, mamy ekipę charyzmatycznych postaci drugoplanowych w Ogniem i Mieczem, które tworzą pewną ekipę. I wśród tej ekipy można wyróżnić Zagłobę, który jest takim typowym polskim szlachcicem, który ma ogromne upodobanie do trunków, ale kiedy trzeba, potrafi wykazać się też odwagą. Mamy Litwina Podbipiętę, który jest znany z tego, że jest bardzo życzliwy, chociaż czasem też naiwny i ma pewną misję do wykonania. No i oprócz tego mamy też małego, dzielnego rycerza Wołodyjowskiego, który jest znany z tego, że ma niezwykłe umiejętności waleczne. Więc ci bohaterowie tworzą razem z Janem Skrzetuskim taką ekipę i sceny z tą ekipą były moimi ulubionymi scenami. Uważam, że największą zaletą Ogniem i Mieczem jest stworzenie bardzo charyzmatycznych postaci drugoplanowych i jednej charyzmatycznej postaci pierwszoplanowej. Jeżeli chodzi o postacie pierwszoplanowe, najbardziej podobał mi się Bohun, ponieważ jest nakreślony tak, jak lubię. Jest to postać z niuansem. Z jednej strony Sienkiewicz kreśli Bohuna jako tego największego wroga, jako czarny charakter w tej powieści, a z drugiej strony na przestrzeni różnych wydarzeń widać, że jest to taka postać, która ma jakąś zdolność do autorefleksji, która ma pozytywne strony, które pozwalają jednak poczuć wobec tej postaci sympatię. Jego e, miłość do Heleny też jest pokazana tak, że ja ją rozumiem, że jestem w stanie również dzięki temu uczuciu nieco bardziej z Bohunem sympatyzować. Charyzma tego bohatera zdecydowanie mi się podobała. Taką charyzmę mają też postaci drugoplanowe, czyli Zagłoba, Podbipięta i Wołodyjowski. Naprawdę czytanie ich wzajemnych przekomarzań, czy tam wątków komediowych, przede wszystkim z Zagłobą na pierwszym planie, było naprawdę przyjemne. Chociaż nie powiem, Zagłoba też mnie miejscami irytował, przede wszystkim przez swoje poczucie wyższości i przez pogardę wobec niższych sobie, ale to jest też takie chyba charakterystyczne dla szlachty. Natomiast największą wadą Ogniem i Mieczem moim zdaniem są postaci te na pierwszym planie, czyli Jan Skrzetuski i Helena, ponieważ są to postacie napisane od jednej cechy. Dosłownie Jan Skrzetuski jest szlachcicem, który jest wojownikiem i jest zakochany w Helenie.
Oprócz tego on nie ma żadnej cechy takiej charakteru, która by go wyróżniała. Kiedy Skrzetuski jest na pierwszym planie, to ja tak naprawdę widzę tam nijakość. Nie ma tam nic, co mnie interesuje. Dopiero kiedy Skrzetuski dochodzi do swojej ekipy, czyli do Zagłoby i reszty, dzieje się coś interesującego. No i jeszcze gorzej jest napisana moim zdaniem Helena, która jest po prostu nijaka i beznadziejna. Ja naprawdę się zastanawiałam, co ci mężczyźni widzą w Helenie. To znaczy wiem co, bo było podkreślane co kilka stron dosłownie, że Helena jest przepiękna, natomiast charakteru Helena nie ma żadnego i to jest moim zdaniem ogromna wada i o to mam <laughs> pretensje do Henryka Sienkiewicza, jak to teraz górnolotnie zabrzmiało. Mam żal o to, ponieważ jest to taka bohaterka, która aż się prosi o to, żeby była charyzmatyczna, żeby była odważna, żeby miała jakąś sprawczość, żeby miała charakter, a niestety Helena nie ma absolutnie nic. Dosłownie we wszystkich scenach, w których pojawia się Helena, ona się boi, ona tchórzy, ona drży, ona mdleje, ona się tylko zakochała w Skrzetuskim i to jest całość jej postaci. Oprócz tego ciągle podkreśla mi Sienkiewicz w tej książce, że Helena jest przepiękna, dosłownie aż do przesady. Na tych scenach e, podkreślania piękna Heleny to ja już w pewnym momencie zaczęłam przewracać oczami, zwłaszcza na takiej scenie, kiedy Wołodyjowski po raz pierwszy spotkał się z Heleną i był po prostu w jakimś ogromnym szoku ze względu na jej urodę i na jej zapierającą dech w piersiach cerę. Piękno cery Heleny też jest w tej książce powtórzone zbyt wiele razy. I to jest moim zdaniem niestety problem tej powieści, ale naprawdę ratują ją te ogromnie charyzmatyczne postacie drugoplanowe, no i Bohun. I kiedy pojawiały się te postacie jak Zagłoba, Podbipięta, Wołodyjowski czy Bohun, ja czytałam z dużo większym zaangażowaniem tę historię. Natomiast ogólnie czytało mi się bardzo dobrze i moje generalne wrażenia z Ogniem i Mieczem są pozytywne, ponieważ przede wszystkim ta książka mnie wciągnęła, była dynamiczna i była świetnie napisana, miała momenty akcyjne, trzymające w napięciu oraz miała takie momenty, które nawet powodowały moje wzruszenie. W Ogniem i Mieczem jest przepiękna scena śmierci. Znacie mnie, wiecie, że lubię sceny śmierci i jeżeli czytaliście Ogniem i Mieczem albo oglądaliście film, to pewnie wiecie, o jaką scenę mi tutaj chodzi. To jest naprawdę pięknie napisana scena. Ja co prawda na niej nie płakałam, ale delikatnie się wzruszyłam, poczułam różne emocje i przeczytałam tę scenę kilka razy, więc to jest ogromny plus. Te wątki komediowe z Zagłobą przede wszystkim są bardzo fajnie napisane, albo z przekomarzaniem się Zagłoby i Wołodyjowskiego. Bardzo mi się to podobało. Charyzma Bohuna to jest naprawdę Świetnie napisana postać i te wszystkie wątki polityczne, nawet dla osoby, która jest laikiem w tych kwestiach, która być może nie ma w głowie takiej wiedzy um, co do kontekstu historycznego, wydaje mi się, że Sienkiewicz tak poprowadził akcję, że bardzo łatwo jest się w to wdrożyć, w to wejść i to po prostu wszystko zrozumieć, więc to jest też ogromny plus. Gdyby Helena i Skrzetuski byli lepiej napisani, to myślę, że dużo bardziej bym tę powieść polubiła i miałaby szansę stać się moim ulubieńcem. Niestety tak się nie stało, więc Ogniem i mieczem ulubieńcem się nie stanie, ale uważam, że to jest bardzo dobra powieść i zdecydowanie warto ją przeczytać. No i przede wszystkim jest to taka powieść, która daje czytelnikowi bardzo dużo rozrywki i jest też jakimś oknem na świat z przeszłości, więc to też jest oczywiście niezaprzeczalna wartość. Ja zaczęłam czytać Ogniem i mieczem w tej wersji z Elipsy, natomiast w jakimś momencie przeniosłam się na audiobooka, dlatego że ta książka jest dosyć długa i po prostu szło mi powoli. No ale i czytało, i słuchało mi się bardzo dobrze. Ciekawostka jest taka, że przez długi czas nie potrafiłam się zorientować, kto jest na okładce, to co trochę źle świadczy o moich zdolnościach dedukcji, ponieważ jest tutaj oczywiście Helena i Zagłoba i ciekawostka jest taka, że na klubie też rozmawialiśmy o tym, że Helena z okładki z Elipsy bardzo przypomina Edytę Górniak, a jest to o tyle związane z Ogniem i Mieczem, że Edyta Górniak śpiewa piosenkę Dumka na dwa serca, która oczywiście pojawiła się w ekranizacji filmowej. Jeżeli chodzi o ekranizację filmową, oczywiście widziałam czteroodcinkowy film, czyli właściwie serial z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. To był ostatni weekend sierpnia, kiedy oglądałam ten serial razem z moim mężem, który o zgrozo nigdy nie widział Ogniem i Mieczem, co mnie zszokowało i zaczęłam się zastanawiać, czy jest on prawdziwym Polakiem, bo wydawało mi się, że Ogniem i Mieczem z dziewięćdziesiątego dziewiątego widział dosłownie każdy Polak, ponieważ ten film był bardzo często emitowany. Ja na przykład w dzieciństwie oglądałam Ogniem i Mieczem razy sto i za każdym razem bawiłam się super. Zawsze też miałam pewną słabość do Bohuna i niestety tak mi zostało. Oczywiście tutaj oddzielam postać Bohuna od aktora i jego poglądów, z którym, z którymi absolutnie się nie zgadzam. Jeżeli chodzi o film, oglądało mi się go bardzo dobrze, bawiłam się super. To jest taka bardzo rozrywkowa produkcja, która naprawdę dobrze się zestarzała. Nawet te sceny batalistyczne, naprawdę dobrze się to ogląda. Jedynym problemem, jaki widzę w tej produkcji, jest znowu Helena. Nie lubię też Izabeli Scorupco, nie pasuje mi ani ten casting, ani e, dalej mi nie pasuje po prostu ta postać, nie lubię jej, ona nie ma żadnej charyzmy moim zdaniem I szkoda, bo to jest zmarnowany potencjał, ale casting do pozostałych postaci, do Skrzetuskiego, Zagłoby, Podbipięty czy Wołodyjowskiego, to mi wszystko grało i naprawdę oglądało mi się ten serial bardzo dobrze. Być może w ostatnim odcinku miałam wrażenie pewnego poszatkowania, zwłaszcza tych scen batalistycznych, co sprawiło, że troszeczkę ten serial stracił płynność i to jest taki delikatny zgrzyt, ale ogólnie na plus. No i piękna jest też muzyka w tym filmie, w tym serialu, bardzo mi się podobała. Jeżeli chcecie zrobić sobie przyjemność, to polecam Wam włączyć sobie ten film, ten serial, nie wiem jak mam mówić, tą ekranizację filmową podzieloną na odcinki. Ja oglądałam na stronie T V P V O D, tam jest oczywiście za darmo. No i to tyle, jeżeli chodzi o moją opinię na temat Ogniem i Mieczem. Jak widzicie, było dosyć dużo emocji, ale głównie pozytywnych, oprócz drobnych irytacji na Helenę. Teraz, tak jak już wspomniałam, czytamy Trędowatą i też są już emocje. W tym odcinku niestety nie będzie ani rozdania, ani segmentu z gośćmi specjalnymi. Musicie mi to wybaczyć. Będzie w następnym odcinku taki segment, mam nadzieję, w odcinku o Trędowatej. Jeżeli oglądają mnie osoby, które mają Book Media i chciałyby wypowiedzieć się w moim odcinku, jaki jest ich ulubiony klasyk literatury, to zachęcam, żeby się ze mną skontaktowały. Ja chętnie udostępnię tutaj tą platformę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję wszystkim klubowiczom i klubowiczkom, którzy razem ze mną czytali Ogniem i Mieczem. A jeżeli nie należeli do klubu, albo jeżeli należeli, to zachęcam Was raz jeszcze do tego, żeby się wypowiedzieć na dole w sekcji komentarzy, jak Wam się podobało Ogniem i Mieczem, czy polubiliście Helenę, czy polubiliście Bohuna. Oczywiście chodzi mi tutaj o charyzmę postaci, a nie o zaplecze historyczne. Dziękuję bardzo raz jeszcze za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!